Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Jestem zawodowym pięściarzem oraz twórcą kanału YouTube poświęconego pięściarstwu. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jak wygląda przykładowy trening bokserski w klubie.
Don't make me lose my mind, 'cause I'm lethal like Wesley. Test me.
No i tutaj zaczynają się schody, bo w każdym klubie ten trening będzie różny. Jest to uzależnione od tego, czym klub dysponuje, bo w każdym klubie mamy nieco inny sprzęt oraz tym, jaką filozofię treningu wyznaje dany trener. Jeżeli chodzi o samą rozgrzewkę, bo to ona zawsze zaczyna trening. Ona może być różna. Możemy mieć rozgrzewkę biegową albo rozgrzewkę w miejscu. Ja zademonstruję Wam rozgrzewkę w miejscu. Dlaczego? Dlatego, że jest to dużo łatwiejsze i niezależnie od tego, ile macie miejsca w klubie, zawsze możecie ją wykonać. Pierwszym podstawowym ćwiczeniem rozgrzewkowym jest pajacyk. Wykonujemy go najczęściej na spokojnie przez około minutkę, 2 do 3 minut. Jeżeli chodzi o pajacyk, może to być zwykły pajacyk lub pajacyk bokserski, gdzie nogi rozstawiamy raz do zewnątrz, a raz do przodu. Możemy przyspieszać, możemy zwalniać. Jeżeli chodzi o pracę rąk, ta praca rąk również może być do boku lub do przodu. Tutaj to wszystko jest kwestia koordynacji. Następnym elementem jest bieg bokserski. Jest to ćwiczenie, które polega na wykonywaniu skipiku A oraz dołożeniu pracy rąk, tak jakbyśmy zadawali ciosy. Najczęściej są to ciosy proste. Jednak możemy zadawać również ciosy podbródkowe. Możemy popracować również ciosami sierpowymi. Takie ćwiczenie wykonujemy od minuty do około 3 minut, tak jak wspomniałem wcześniej. Możemy zmieniać tempo, możemy przyspieszyć. Takie przyspieszenie trwa kilka sekund. Kiedy zwolnimy, pracujemy sobie spokojnie, uspokajamy tętno, uspokajamy oddech. Takich zrywów będziemy wykonywali w zależności od czasu pracy kilka. I tak naprawdę jest to uzależnione od tego, co wymyśli sobie trener. Kolejnym ćwiczeniem są przekroki z wymachami rąk. Jest to ćwiczenie, które często jest nazywane również biegiem narciarskim. Można je wykonywać tak samo w biegu, jednak wersja statyczna w miejscu moim zdaniem lepiej się sprawdza. Możemy zmodyfikować to ćwiczenie poprzez zamienienie wymachów rąk na ciosy. Pracujemy sobie w ten sposób, że zadajemy cios lewą ręką, mając prawą nogę z przodu. Robimy przeskok i zamieniamy zarówno ręce, jak i nogi. W tym ćwiczeniu również możemy zadawać ciosy proste, ale możemy zadawać ciosy sierpowe. Możemy zadawać także ciosy podbródkowe.
Następnym elementem rozgrzewkowym jest ćwiczenie, które polega na tym, że łączymy sobie nogi, wykonujemy podskoki ze skrętami tułowia, jednocześnie trzymamy ręce w górze, tak jakbyśmy zadawali sierpy. Biodra skręcają się w jedną stronę, nasze barki w drugą. Kolejnym ćwiczeniem, które będziemy wykonywali, jest zwykły skipping C. I tutaj to ćwiczenie możemy troszkę zmodyfikować poprzez dołożenie pracy rąk do tyłu. Kiedy dotykamy prawą stopą pośladka, lewa ręka idzie również do pośladka, dotykając naszej stopy. I na odwrót. Jest to bardzo fajne ćwiczenie koordynacyjne, ale także ćwiczenie, które fajnie rozgrzewa ciało. Jeżeli chodzi o rozgrzewkę, ona może trwać od 5 do 10 minut. Często również wykorzystuje się w trakcie rozgrzewki skakankę. Rundy rozgrzewkowe na skakance trwają około 3 minut, tak jak rundy bokserskie. Jeżeli chodzi o takie skakanie na skakance, to ono zazwyczaj jest po prostu luźne. Skaczemy dowolnie, tak jak chcemy. Także możemy sobie przyspieszać, możemy zwalniać, możemy robić co chcemy, obracać skakanką dookoła. To jest uzależnione tylko i wyłącznie od danej osoby oraz jej umiejętności. Możemy jednak na skakance przyspieszyć, zrobić takie same zrywy jak przy biegu bokserskim. Taki zryw może trwać 5-10 sekund. Po skakance często w trakcie rozgrzewki jeszcze robimy walkę z cieniem. W trakcie walki z cieniem zadajemy te ciosy, które umiemy. Pracujemy w ten sposób, którego się już nauczyliśmy. Jeżeli dopiero się uczymy, to najczęściej skupiamy się na pracy nóg, czyli na zwykłym chodzeniu. Do przodu, do tyłu, do boku. Jeżeli umiemy zadawać ciosy, to również na ciosach prostych. Po rozgrzewce najczęściej rozpoczynamy trening poprzez pracę nad techniką. Na starcie zawodnicy pracują przed lustrem. Przed lustrem pracują na początku nad krokami bokserskimi. Są to zwykłe kroki do przodu oraz do tyłu. Jeżeli to opanują, mogą wykonywać kroki do boku, w lewo oraz w prawo. W momencie, w którym będzie to opanowane, można to łączyć, czyli wykonywać kroki do przodu i do boku. W jaki sposób zawodnik będzie to łączył, jest to jego indywidualna sprawa. Mogą to być kroki po kwadracie.
Możemy podejść dwa razy do przodu, raz do boku, wtedy odejść do tyłu. Jeżeli kroki zostaną załapane, dokładamy do tego ciosy. Pierwszym ciosem jest lewy prosty. Lewy prosty możemy zadawać również z krokami do przodu, do tyłu, do lewej oraz do prawej. Następnym ciosem jest prawy prosty. Po prawym prostym mamy ciosy sierpowe, zarówno lewy, jak i prawy. Później mamy ciosy podbródkowe. Później mamy ciosy na korpus. W momencie, w którym zawodnik załapie podstawy, może łączyć sobie te ciosy. Na przykład zadawać lewy i prawy prosty po kolei. Mogą to być ciosy zadawane do przodu lub do tyłu. Podobnie jeżeli chodzi o ciosy sierpowe. Kiedy zawodnik ma to już opanowane, może zadawać różne kombinacje, na przykład lewy prosty, prawy sierpowy lub prawy prosty i lewy sierpowy. Po treningu techniki, który trwa od 10 do 15 minut, przechodzimy do kolejnego etapu. Po treningu techniki bardzo często przechodzi się do pracy na workach. Zawodnik, pracując na workach, wykonuje dokładnie to samo, co robił przed lustrem. Pracuje sobie nad swoimi ciosami prostymi, troszkę nad ciosami sierpowymi, ciosami na dół. Praca na worku może być bardzo różna. Często przybiera charakter 3-minutowych rund. Zawodnik w trakcie tych rund cały czas sobie pracuje, może poruszać się wokół worka. Myśli o tym, jaką akcję chce zadać, ponieważ tutaj już ma własną inwencję. Te rundy mogą być różne, ponieważ mimo że najczęściej mają 3 minuty, możemy zmniejszać lub zwiększać ich czas. Często pracuje się po 2 minuty na worku, tak aby zawodnicy na początku nie męczyli się aż tak mocno, ponieważ mimo wszystko jest to ćwiczenie wymagające dużej kondycji. Często wykorzystuje się tak zwane tempówki na worku. Wtedy zawodnik przez 30 sekund pracuje bardzo intensywnie na worku, zadając szybkie i lekkie ciosy. Te ciosy czasami mogą przybierać formę biegu bokserskiego. Czasami mogą to być mocne uderzenia w worek.
Tak jak wspomniałem, taka runda trwa 30 sekund. Kolejne 30 sekund odpoczywamy. Takich rund wykonujemy od 10 do 30, w zależności od stopnia wytrenowania danej grupy. Kolejnym elementem treningu bokserskiego jest tarczowanie w parach lub z trenerem. Jeżeli istnieje taka możliwość, aby trener w trakcie treningu przeszedł do każdego zawodnika i popracował z nim nieco, no to zawsze się to wydarzy. Jeżeli nie, będzie to praca w parach. Ja zademonstruję Wam, jak wygląda mniej więcej tarczowanie z trenerem. Podwójne. Wejdź. Lewy prawy. I jasne. Lewy. Lewy na dół. Jeszcze raz. Większość treningów bokserskich jest zakończana poprzez ćwiczenia na brzuch. Pierwszym ćwiczeniem, które tutaj Wam zademonstruję, jest to zwykły brzuszek z ciosami prostymi. Takie ćwiczenia wykonujemy najczęściej na czas, ponieważ trening brzucha na końcu treningu trwa około 5 minut, więc ilość tych ćwiczeń również może być różna. Drugim ćwiczeniem jest tak zwany Russian Twist. Są skręty tułowia w siadzie równoważnej. Jest to bardzo fajne ćwiczenie na mięśnie skośne. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie, które polega na unoszeniu wyprostowanych nóg do góry, tak aby one cały czas znajdowały się nad ziemią. Jeżeli będziemy trzymali nogi cały czas proste, ćwiczenie będzie nieco trudniejsze. Jeżeli będziemy je uginać w kolanach, będzie ono łatwiejsze. Jest to ćwiczenie, które koncentruje się mocniej na dolnej części mięśnia prostego brzucha. Mięśnie brzucha w boksie są bardzo istotne, ponieważ przyjmujemy na nie dużo uderzeń, także im są mocniejsze, tym lepiej chronią narządy wewnętrzne. Właśnie tak wygląda przykładowy trening bokserski. Dzięki!